Dawno się mówiło o nadużywaniu alkoholu na terenie zarządzanym przez kancelarii Sejmu.
Były nagrania, były afery, były wnioski do komisji regulaminowej.
Tak jest. Imprezy w pokojach tych hotelowych, poselskich absolutnie nie umrą.
Nie umrą.
Będą nawet być może rozkwitną, no bo nie będzie możliwości spotkania się.
Meliny będą może.
Tak, no, nie ma możliwości spotkania się w barze, tak zwanym barze za kratą, no to wszyscy będą spotykać się po pokojach.
Co będzie w tym barze za kratą? Ja nie byłem tam nigdy, ale pan był wielokrotnie. Co tam będzie?
Muta generalnie <laughs> będzie. Będą tam przychodzić, bo to jest jedno z miejsc, gdzie można też palić, więc pewnie będą przychodzić tylko nałogowi palacze,
A czemu palenia nie zakazał tam?
bo to nie jest aż tak spektakularne jak alkohol.
No właśnie.
No i tak samo jak drugą decyzję, którą zapowiedział, kilometrówki.
Kilometrowy.
I to będzie płacz i zgrzytanie zębów wśród posłów, bo wiem, że ogromna większość dorabia na tym i to całkiem nieźle.
Podejrzewam, że Polak zawsze coś wymyśli, a polski parlamentarzysta to tym bardziej.